Nazywam się Garfield i jestem bardzo fajny. Mój koteczek, koteczek, koteczek. Jakby co, to bardzo nie lubię tego kota. Nie przeszkadzaj mi jeść tego czarnego kotka jedzeniem. Ale pyszka. Hej, mogę zjeść? Niam, niam, niam. Ale będzie pyszne. Am, niam, niam, niam. Pyszne jest to jedzonko. Miau, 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 miau. Oj, przepraszam, spałem sobie. A tamten znów je moje jedzenie. Dlatego się nie lubię tego kotka. Więc idę do niego, idę do niego. Dobra, nie wolę spać. Przestańcie tutaj chodzić. Jestem głodny, głodny, głodny. Chcę jeść. Dużo jeść, dużo jeść. Bo nie jadłem dziś. Pomocy! Uciekać do domku. Oj, nie no. Nie ma tu mojej pani, no to wolę już iść. Idę pod kanapę. Dum, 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 dum. Sas. A ten znowu wlazł pod kanapę. Nie no, czy fotel, już nie pamiętam już. O, o, no, zjem was wszystkich. Niam.